Siemanko, witajcie na moim kanale. Dzisiaj będę grał w Minecrafta na komputerze. Właśnie przed chwilą podłączyłem PlayStation do komputera i będę grał w Minecrafta teraz. Możecie wbić na mojego Instagrama karol.gerbat, na mojego TikToka karol_2007_5, na mojego kolegi Instagrama Jarka Kobrynia, tutaj się pojawi, na jego kanał na YouTubie, to nazwę wam dam w opisie, ale jak nie dam w opisie, to on się nazywa albo Jarbex Kolo, albo Jarbex Minecraft. Wpisujcie, a ja i zapraszam was do oglądania. Zostawcie subskrypcję, 8 łapek w górę i możecie wyczekiwać na odcinki kolejne z Minecrafta albo z FIFA na przykład. A tutaj właśnie już noc się robi, bo gram już tego Minecrafta i tak właśnie robi się noc. Polecam wbić do mojego kolegi Jarka, Jarbex Kolo chyba się nazywa, i on nagrywa filmy fajne bardzo też z Minecrafta. A ja potrzebuję ziemię, bo robię właśnie sobie skrytkę i potrzebuję dosyć sporo tej ziemi, bo już widać, słychać, zombiaki próbują się do mnie dobić. Nie wygląda to dobrze. Nie wygląda to naprawdę dobrze. Co ja w ogóle robię, to ja nie wiem. O nie, nie, koleżko, idzie stąd, bo tutaj cię nie znamy. No niestety koleżka bywa agresywny czasem i ma koleżków, a więc już muszę ucieknąć stąd. Uciec stąd muszę jak najszybciej, tylko właśnie potrzebuję materiału do zrobienia tej chałupy mojej.
W dzień pozbieram drewno i właśnie postaram się ulepszyć tą skrytkę, bo ja pierwszy raz gram chyba na komputerze w tego Minecrafta od chyba od kiedy ja grałem w tego Minecrafta na tym komputerze? Od kwietnia zeszłego roku czy maja, już nie wiem sam. Naprawdę nie wiem, koleżko, idź stąd, proszę cię. No i pięknie. Teraz to muszę to tylko znaleźć, bo on może mieć... Serio, oni mogą mieć fajny ekwipunek, bo trójząb mieli szkielet, no to pięknie, teraz to już po mnie jest. Niech ja sobie przypomnę, w którą stronę ja to budowałem. Nie, a nie, tylko nie to. To teraz to już pięknie. Muszę zrobić taką wielką wieżę, żebym się nie gubił na tym świecie, bo naprawdę nie wiem. Ludzie, muszę wejść na tą górę, bo już nie ogarniam tego. Muszę tutaj wejść, bo naprawdę myślę, że nie spadnę, bo to już by było... No. No, jestem. Naprawdę. Oj, nie wiem.
Widzowie, napiszcie w komentarzu, czy chcecie odcinki z hulajnogi. Ja dla was nagram. Po prostu nagram, no. A mam inne wyjście? Jaki ja jestem naprawdę. Ludzie, widzicie? Moja skrytka. Teraz, żeby tylko już spokojnie zejść. Spokojnie. Nie, spokojnie, dobra. No już pięknie by było, jakbym się zabił tu, ale muszę opanować stres. Dobra. Widzowie. Ależ tutaj emocje sięgają zenitu. Uff, tutaj mamy kolejnych zombiaków, którzy mi się chcą dostać do domu. Jakie to było, naprawdę się ich przeraziłem. Wypraszam Państwa. No to teraz to już drugi raz zginąłem. Jeszcze zginę raz i ten odcinek się kończy. I czekacie na drugą część z tego świata. A więc muszę uważać na siebie, żeby naprawdę nie zrobić głupstwa. Bo tutaj już wiem, gdzie to prowadzi. Już zaznaczam tą trasę, którą pamiętam, ale już tak naprawdę o, mam tutaj swój domek, jest mój. A w kolejnym odcinku może pójdziemy do jaskini i pokopiemy diamenty lub złoto, jak nam się uda, jak mi się uda znaleźć, bo też słabo gram w to. On mnie zaraz zaatakuje, on je zamknął, nie? Nie czat? Dobra. Myślę, że nie. Myślę, że nie. Proszę tylko nie to. Będzie po mnie. Wiecie o tym. A jak mnie zarąbie, to już po nas. Dobra, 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 dobra. Kończymy tą zabawę z tobą, koleżko. Pięknie. Spadł tu, dobiję go. Wpadłeś w pułapkę, koleżko. Ale tak. Tak właśnie.
Zróbmy tak, że no, że nie mam po prostu patyka. I to jest najgorsze. Ale po prostu mam skrzynkę już i to jest piękne. I tak, ale wziąłem już te dwa patyki i będę miał tak, o proszę miecz, łopatę i łopatę i dziękuję Państwu. I po prostu teraz to lecę się z nimi zabawić w grę. Koledzy moi. <gasps> Jezu! Bierzmy go, nie! Gościu, gościu. Chłopco z miecza nawala. Tylko nie, tylko nie to, tylko nie to, Boże. Wspomnij już. Nie, wiedziałem już. W następnym odcinku tak się przygotuję do tej walki. Przygotuję golemów, jeżeli mi się uda stworzyć, jeżeli podłączę konsolę. O, konsola jest podłączona, ale nie umiem wejść na ten monitor. Jak umiecie... <gasps> Nie! Co się stało, to ja nie wierzę już. Nie, już po mnie, po mnie, po mnie jest. Jest po mnie, jest po mnie. Dobrze, jest pięknie, pięknie. I teraz odcinek właśnie się kończy. Pozdrawiam Was wszystkich bardzo serdecznie. I teraz tylko dojdę do chaty, pochowam to i po prostu schowam się w najbliższym czasie. Nagram dla Was odcinek z Minecrafta. Odstawiam to. Znaczy, czy nie? Sekunda, bo ja jestem też nieogarnięty za bardzo. Czyli ja nie wziąłem tej skrzynki. Okej. Dobra, spoko. A więc tak, kochani, żegnam Was wszystkich i zapraszam do kolejnych odcinków lub do poprzednich. Siemanko, cześć, wbijcie na mój Instagram. Żegnam Was serdecznie, siemanko!